Dzień dobry wieczór. Zacznę od tego, że dawno mnie nie było i że miałem tego filmu nie nagrywać. A, w rzeczywistości chciałem go nagrać. Odrobinę się tutaj w akwarium pozmieniało i chciałem to zaktualizować. I już na wstępie zamierzeniem moim było, żebyście zobaczyli karmienie. I miałem podczas nagrywania wsypać pokarm, żeby te ryby się rzuciły do jedzenia. Niechcący mi nie wyszło, ponieważ najpierw chciałem wrzucić tabletki, które lądują na dnie dla zbrojników, a dopiero później nakarmić resztę rybek. Niestety one rzuciły się wraz z kirysami i zbrojnikami na dno i tam postanowiły się pożywić, więc pokarm wsypany na powierzchnię sobie pływa bez żadnego zainteresowania. No ale cóż, tego nie przewidziałem. Dobrze, jak widzicie, nie ma tu już tych dużych pielęgnic miodowych. Przekopywały dno, wykopywały rośliny, łamały liście, co chwilę składały ikrę, później tą ikrę zjadały ślimaki. Ja już do tego nie miałem cierpliwości i postanowiłem się ich pozbyć. I generalnie przez ostatnie tygodnie tutaj sytuacja wyglądała tak, że tych ryb ubywało, ubywało. No i żeby oddać pielęgnicę do sklepu, poszedłem na wizytę w sklepie z córką, a ona już nie wytrzymała. Wyciągnęła swoje pieniążki i <laughs> pieniądze i kupujemy te. Te jej się spodobały. To są brzanki mszyste i brzanki sumatrzańskie. Na dobrą sprawę jeden gatunek, tylko że dwie odmiany barwne. Kupiliśmy 20 sztuk i pewnie w sobotę jeszcze ze 20 dokupimy. I nie wiem, czy przy tej obsadzie gupiki przeżyją, ale za gupikami nikt płakał nie będzie. Brzanki są żywe, kolorowe, ładne. Pisti nie ma z wiadomych względów. Anubiasy zmarniały, bo za długo były w naręczniku. No ale cóż, anubiasy odrosną, a jeśli nawet nie odrosną, to jest ich na tyle dużo, że ja podzielę na mniejsze kawałki te rośliny, które nie były wyjmowane z wody, więc anubiasów nie straciłem. Została też bakopa karoliniana, pomimo że ciąłem nożyczkami równo ze żwirem, ona odbiła i odrosła. Niestety straciłem Ludwigię repens, co jest mi nie tyle smutno, co zwyczajnie wstyd. Miałem tej rośliny tak dużo, że wywalałem do wiadra garściami i po prostu w workach wynosiłem, a niechcący się pozbyłem.
No i cóż. Płakał z tego powodu nie będę, ale jest... Dziwnie się z tym czuję. Odrosły lotosy, odrosły żabienice, odrosły zwartki, a Ludwigia repens nie odrosła. No a jak wygląda akwarium na dzisiaj, no to widzicie. Jaki koń jest, każdy widzi, nie trzeba przedstawiać. Nie będę już robił 20-minutowych pogadanek ze względów, które wyjaśniałem wcześniej. Filmy moje będą krótsze, ale za to jakościowo lepsze, mam nadzieję. Próbowałem pozbywać się ślimaków. W tym celu spuszczałem całą wodę, prawie na równo ze żwirkiem. Wyławiałem wszystkie ryby do pojemnika i jak już nie było ryb w akwarium, to wlewałem 3 albo 4 butelki mocno gazowanej wody mineralnej. Myślałem, że to ślimaki załatwi taka ilość dwutlenku węgla, a okazało się, że czekałem chwilę, aż ta woda wygazuje się na tym żwirku, tam wywietrzeje trochę. Później akwarium wypełniałem wodą, wpuszczałem ryby i ani rybom nic nie było, ani ślimakom nic nie było. W sumie to nie wiem, co o wodzie mineralnej powiedzieć. Czy jakbym teraz wlał do pełnego akwarium z obsadą butelkę wody mineralnej, czy by się coś stało? No, czytałem na różnych forach, że ryby tego eksperymentu mogłyby nie przeżyć, więc wolę nie próbować. Tym bardziej, że ryby już są zakupione, no już trudno. Przeszła mi jakoś ochota na walkę ze ślimakami i nie będę tego robił. Tym bardziej, że już nie składają pielęgnice ikry, więc ślimaki nie wyjadają im tej ikry i mi aż tak nie przeszkadzają. Miałem przez chwilę taki zamysł, żeby tutaj były dwie duże samice, one będą sobie składać ikry i będą pływały z gromadką młodych, ale niestety to się nie udało. Albo tą ikrę zjadały ślimaki, albo zbrojniki, albo one same zjadały, cholera wie. Tak na dobrą sprawę to wieczorem ikrę składały, rano ikry nie było. A mnie to do tego stopnia zniecierpliwiło, że wziąłem te pielęgnice i oddałem. A zresztą brzanki są z Azji, więc jeśli już jest tu Azja, to może czas rzeczywiście na azjatyckie ryby, które się żywią ślimakami.
No ale co wtedy z kirysami panda, no. Chociaż tamte rosną ogromne. Dobra, już 6,5 minuty. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia, do usłyszenia następnym razem.